Siemano, wracają eliminacje do Mistrzostw Świata. Grupy nie mamy jakiejś ciężkiej i wygramy raczej wszystkie mecze dzisiaj, ale to nie dlatego, że przeciwnicy są słabi, tylko dlatego, że mamy w składzie czarnego kapitana Amerykę. To skinder jajka jak coś. Tak wygląda nasza grupa. Mamy w niej Ukrainę, Lodowy Grunt oraz Cyprus. W tej serii z Cyprem już graliśmy o punkty, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Chyba obydwa mecze były wygrane, ale pamiętam, że były ciężary. Z Ukrainą graliśmy raz na Euro, a z Islandią chyba nie graliśmy wcale. Także może być ciekawie. Dzisiaj zagramy właśnie z Ukrainą oraz z Islandią. No i trzeba zrobić wszystko, żeby na te Mistrzostwa Świata pojechać, bo to są ostatnie Mistrzostwa Świata w tej serii. Tak jak wspominałem często w komentarzach, ale może niektórzy tego jeszcze nie widzą, seria potrwa do następnego Euro i wtedy już koniec tej serii. No także trzeba pojechać na nasze ostatnie mistrzostwa. Takim składem wychodzimy na Ukrainę. No kurczę. No jeżeli chodzi o napad, to wygląda to średnio, co nie? No niby Świderski, on strzelał w Lidze Narodów, dużo strzelał. Pod względem statystyk wygląda to cienko, ale może po prostu statystyki nie grają. Powołałem Kamińskiego, bo ostatnio dobrze lata w rzeczywistości oraz oczywiście Kacper Urbański wraca, tylko że on no niestety ma cały czas mało overalla i nie może dostać żadnego upgrade'u. No i jest oczywiście Mike Nawrocki, bo on dostał upgrade i ma 82 overalla, on jest naszym najlepszym obrońcą teraz. Ale nie wiem, czy będę go używał, bo lubię grać Piątkowskim i Kiwiorem. Kiwior musi być, bo on jest lewonożny. No to mecz otwarcia eliminacji to trzeba wygrać, bo gramy u siebie, ale trochę się cykam. No to jest ciężki mecz, najtrudniejszy zdecydowanie będzie z Ukrainą na wyjeździe, bo Ukraina to jest państwo, które no nam tutaj zagraża. <laughs> Jeżeli chodzi oczywiście o wyjście z tej grupy, no bo no nie powiem, baraże to będą niestety tragedią, także no trzeba awansować tutaj z pierwszego miejsca, bez tam żadnych baraży, ja chcę mieć pewny wyjazd. No i tak nam trafiło, że mamy tylko trzech przeciwników w grupie, cała grupa eliminacyjna liczy 4 państwa, no a to oznacza, że w następnym odcinku zagramy sobie mecz towarzyski. I w nim skorzystam oczywiście z challenge'y na ten mecz od was, także możecie pisać w komentarzu jakieś ciekawe challenge. O kurde, to dobrze leciało. <laughs> Jakoś bardzo mi się nie wkurzył, jakbym takiego gola stracił, bo byłby mega ładny i śmiesznie by było, chociaż... O, teraz może być dobra akcja, bo wychodzi Karbownik, wchodzi w pole karne, mija zawodnika Karbownik! Nie no, do kogo? O, nie ma chyba spalonego! Tak jest! Świderski otwiera wynik spotkania, ale piłę dostał. No czemu miałby być spalony, jak to oni mi podali? No i to mi się podoba. Czekaj, bo muszę tu... Jeju. Chłop swojemu w brzuch strzelił. Tamten się złapał, a tu Świderski leci sam na sam. Spoko, biorę to w ciemno. Nie, nie, co tu się dzieje? <laughs> Wybij to, wybij, dobrze. Jeszcze prawie sędzia w łeb dostał.
No kurde, zrobiłem ślizg, ale i tak. Co by się musiało stać, żeby 8-6 Drągowski to wpuścił? Dobra, za chwilę się kończy pierwsza połowa. Spróbujmy strzelić jeszcze jedną bramkę, faul! Ej, był faul! Przysięgam. No i koniec pierwszej połowy. No nie jest to jakoś bardzo porywający mecz. Maxiego Ojedele ciągnie mega do ataku, więc wstawiam Modera, bo Ojedele jest bardziej defensywny. Oj, Cygankow przed pole karne. Próbują z dystansu, jak Malta. <laughs> Ale Malta, mi się wydaje, że Malta to robiła lepiej. Dobra, zmieniamy coś na skrzydle. Może Michał Skóraś, tylko że na prawą stronę i straci dużo overolla, ale... O, no i teraz możemy pójść z kontrą, to jest dobra okazja, szybki odbiór z rzutu rożnego. Dobra, zagram Świderskiemu, ale nie ma komu grać. Chyba że Świderski sam tu ogarnie. No chociaż był faulowany. To jest dobra akcja. Zrobimy wbieganie i wrzuta. O, świetna! Jak? Jak on tego nie trafił? Co za dobra wrzuta. On był tutaj sam, lekko pociągany za ramię, ale... Kurde, to ja nie wiem, czy to ja źle przycelowałem, czy ta łajza. Jest szansa, że ma po prostu krzywy łeb, jak ja. O kurwa. A już chciałem powiedzieć, że dobrze mi się gra, tymczasem chłop leci sam na sam, no, no. Nie no, do Szwecji to oni nie mają podjazdu. Nie, ale szczerze, dobrze mi się gra teraz. Bardzo mi się dobrze gra z tą Ukrainą. Co prawda wynik jest tylko 1-0, ale no wynik jest jaki jest. Jak będzie 1-0, to też się będę cieszył. Proszę bardzo, wrzutka! Aaaa! On myślał, że to jest futbol amerykański, że trzeba nad poprzeczkę. To byśmy mieli jeden punkt. Dobra, zmieniamy kapustkę, wejdzie Szymański. Jest Świderski, dobre zagranie do... Kurwa ty, o dawaj to piłkę, Dziena! Jazda w pole karne i 2-0! Roberta nie ma, Świderek buszuje. Nie będzie mi zabierał szmaciarz, trzeba było tak od razu. Zobacz, tutaj próbował, ni chuj. Oddawaj. Można, można, oczywiście. Bardzo proszę, 3 punkty, no już myślę, że na pewno. Nic nie może mnie powstrzymać, żeby zacząć od 3 punktów i to jest bardzo dobrze. Jeszcze będziemy grali z Ukrainą na ich stadionie, to będzie mega ważny mecz. No trzeba punktować, trzeba wygrywać, z Islandią trzeba będzie wygrać, trzeba będzie wygrać z Cyprem. Dawaj, zagraj mu tam, kurde! Ajajaj, pomysł był dobry. No to chyba będzie koniec. Tak jest, 2-0. Bardzo dobry wynik. Świderek najlepszy. Może szału nie było w tym meczu, ale ważne są 3 punkty. Szał to będzie na mistrzostwach, co nie? Wolałbym, nie wiem, chociażby totalnie bez stylu, nie? Kompletnie, jakieś 1-0 gówniane, ale żeby pojechać na mistrzostwa, no bo ja muszę to zrobić, to są ostatnie mistrzostwa. Zobaczmy, Cypr i Islandia remisują. To chyba dobrze. Tu są wyniki też innych grup, tylko że to są wyniki tylko grup czterozespołowych, czyli mamy 6 grup czterozespołowych, 6 grup pięciozespołowych i tych pięciozespołowych niestety nie ma. Tutaj Tak one wyglądają. Pięciozespołowe sobie przesymulujemy na koniec eliminacji. Zobaczymy, kto jedzie na mistrzostwa, kto nie jedzie. I mogę wam powiedzieć od razu, na pewno jedzie Polska. Jestem pewny siebie. Ale może to faktycznie jego sprawka. Islandia gra 4-4-2 i wiecie co? Ja bym chętnie sobie tutaj zagrał formacją z trójką obrońców. Taką mam ochotę, bo nie chcę tracić środka pola, ale chcę mieć dwóch napastników. Tylko teraz trzeba wymyślić drugiego napastnika. Benedyczak czy Klimala? Oto jest pytanie. Może spróbujmy Benedyczaka. Na SPO Bogusz? Moder, jaka forma. Kurde, no i chciałem Majka Nawrockiego, on ma najsłabszą formę. No chyba muszę zaryzykować. Dajmy też Skórasia. No i Drągowski ma słabą formę, ale zostawię go. Jest też Grabara, no ale on też ma słabą formę, to się nie opłaca. No i mam jeszcze Bułkę, ale Bułka, no to już jest... No dobra! Niech będzie Bułka. Jak coś zjebiesz, to więcej nie zagrasz. No to co? No to powodzenia, Seba. Mega ciężki mecz. Zobaczymy, co to z tego będzie. Ale Islandia zremisowała z Cyprem 2-2. No i tutaj mamy dwie opcje. Albo Islandia jest gówniana, albo Cypr jest po prostu dobry. Nie! Dobrze, Bułka. Znowu piła za plecy. Masakra z tymi piłami za plecy. Szwecja nam tak 3 gole strzeliła. Dobrze, że nie trafiłem na Szwecję w eliminacjach, bo nie miałbym szans. O ile w ogóle mogłem, bo nie pamiętam już, czy mieliśmy ich w koszyku. Wybij. Dobra, teraz jest akcja. Wchodzi Zalewski w pole karne. No i leży. Kurwa, nie wyspał się, czy co? Dobra, Bogusz chyba ładuje zza pola, dawaj! Kurde, bramkarz się nawet rzucił, to musiało być blisko. Nie wiem, szczerze, no to było mega blisko. O, dobre przejęcie górnej piłki, może teraz jakaś akcja dwójkowa. No ej! Wyłożył się Świderski, wszyscy się kładą. Co ta murawa taka cieplutka? Jeszcze Moder jest przed polem karnym, Moder, nie wiem czy zagrać, czy strzelać. Chciałem trochę w sumie strzelać, ale nie udało się. Bogusz, czy kto to jest? Ale nie ma bramki. No utrzymywanie się przy piłce nawet nieźle mi wyszło. A to był Bogusz, kurde, ja na lewą nogę. Myślałem, że to Świder. Dobra, wrzuta, Moder, dostrzel to! Poprzeczka z przewrotki! O jedele, co to było? Kurde, to była taka super przewrotka. Ale jeszcze Zalewski! Zablokowane, kurde no. Jakby to siadło, to na miniaturę by poleciało, jak nie wiem. Ale dobre przejęcie, no dawaj Michał Skóraś, czekam na ciebie, odegranie, tu jest Bogusz. Ja pierdolę. No jesteśmy lepsi, kurde, jesteśmy lepsi, ale nie da się wykorzystać akcji. No teraz! Ja pierdolę. Tak, wybieg. Obrońca w ogóle jak słup stał. Dobry strzał, mordo. No już by powoli można było zacząć coś strzelać, bo się powoli niebezpiecznie robi. Dobre zagranie do Benedyczaka. Zgranie w pole karne, tu jest Świderski z pierwszej! No i obok bramki wszystko.
No i ja <laughs> pierdzielę. Oho, no to leci Islandia, a ja nie mam obrony. Jeszcze do tego zdążył dojść, no. Dobra, może pora na jakieś zmiany, może zmienimy Bogusza i damy Szymańskiego. Dobrze, Zalewski super, znalazł trochę miejsca, jest Moder! Świetne zagranie Świderek, ale będzie musiał odgrywać, może teraz dośrodkowanie i strzał, nic z tego nie będzie. Dopada do piłki Ojedele, dobrze, zagranie do boku, tu jest Skóraś, no i oczywiście, że wyrzucony. Zagraj dobrze w pole Ja pierdolę. Nogę wyciągnął jak kurna ta w sprawie dla reportera. Nie pamiętam, jak ona już miała, ale też tak tymi nogami wyjebała. Nie, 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 nie. Ja pierdzielę bułka! No myślałem, że zdążę dobiec, ale w sumie też chciałem już kosić, już chciałem kosić. Jakbym to przegrał, no to by było słabo. Proszę, kontra i 1-0, błagam, błagam. Po prostu błagam, dobre zagranie. Benedykt. Jest świetnie! Nie wiem, co mam zrobić z tą piłką, kurwa! Piłka parzy. Zalewski! No nie, odbiło się. Dobra, róg, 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 gol, gol, gol. Ustawiłem, żeby moi obrońcy najwyżsi tutaj wbijali w pole karne. I teraz wystarczy dobra wrzuta. Całkiem niezła! Kurde, jak zwykle wybiją. Już chyba za późno. Kurde, no za późno, jeszcze lecą. Dobra, o, na szczęście. No nie. Trzeba było wygrać. Kurde, byliśmy lepsi, byliśmy dużo lepsi. Tutaj Zalewski w ogóle, tak samo jak nasi obrońcy, kurde. O, skuteczności, zabrakło skuteczności, bo mieliśmy dobre akcje, a jakby wpadła jeszcze ta przewrota Ojedele, to już by było w ogóle. Ale Ukraina rozniosła Cypr, kurczę, no to chyba wychodzi na to, że Islandia jest jednak słaba, że z Cyprem zremisowała, ale my remisujemy z Islandią i to nam trochę krzyżuje plany, ale to nic, spokojnie. Odkujemy się jeszcze. Między innymi dlatego, że gramy w następnym odcinku z Cyprem. No właśnie, w następnym odcinku gramy z tym Cyprem, ale gramy również mecz towarzyski. Tak jak mówiłem, będzie challenge od was, potestujemy może sobie jakieś dziwne składy, a potem wjeżdżamy z grubej rury w eliminację. Dzisiaj bez straconej bramki, myślę, że nie było aż tak źle. Losujemy jednego szczęśliwca, albo w sumie i nie, któremu zmienimy overall. O! Nie gadaj. Kamil Grabara, ale prawie był Mateusz Bogusz. Ej, Grabara, co jest? On ma 85 w tym momencie. No i może zaraz to straci, kto wie? Zobaczmy, jaki będzie miał overall po wykręceniu tutaj kołem. No nie ma, jeszcze +1. Ale nie wiem, czy widzicie to. Plus 6 tutaj w tym miejscu. Jakby to wypadło, to Grabara miałby 91 overall. Jakoś sobie tego nie <laughs> wyobrażam. A teraz ma tyle samo, co Drągowski. No nie wiem. Dajemy szansę Grabarze, gramy nimi na zmianę.
Jak myślicie? Bo ja lubię Drągowskiego, już trochę się do niego przywiązałem, co nie? O nie, Benedykt! 16 sfaulowany, kontuzjowany. 4 dni go nie będzie, to chyba 2 mecze ominie. Dobrze, dodałem Grabarza, overall ma już 86, tak wyglądają jego statystyki. Mamy dwóch niesamowitych bramkarzy w kadrze, no i nawet w mojej właśnie tutaj serii potwierdza się to, że Polska stoi bramkarzami. Niech jeszcze Bułka ma 86 i kurde na atak wystawiam ich trzech, nie? I tak gorzej grać nie będą. A może i nawet byłyby bramki, nie to co z Islandią. Na dzisiaj to tyle, widzimy się w następnym odcinku, a na dzisiaj to tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, to możesz zostawić łapkę w górę i widzimy się na premierze następnego odcinka.